Bonjour, aujourd'hui je voudrais annoncer quelque chose très important. Lepiej dla waszego życia, żebyście zrozumieli, co właśnie powiedziałem. Oto Duo z waszej ulubionej aplikacji do nauki języków obcych, czyli Duolingo. Przybyłem dzisiaj do was, aby z wielką radością i dumą ogłosić, że postanowiłem przejąć Blockstar Planet. Od dzisiaj Blockstar Planet to Duo Star Planet.
A kim ty niby jesteś, żeby tak przejmować Blockstar Planet?
Lepiej nie zadawaj pytań, na które nie chcesz znać odpowiedzi.
Wszelki bunt jest zupełnie niewskazany. Nie radzę pytać tych, którzy raczyli się zbuntować, dlatego że zdarzyła się im seria bardzo niefortunnych i całkiem niespodziewanych wypadków. Przychodzę tu, aby ogłosić rewolucję, ponieważ wzywam was wszystkich do dołączenia do mojej wielkiej armii. Razem będziemy chodzić po tej grze, siać chaos i zniszczenie oraz zamęt, po to, żeby ją zupełnie przejąć. Zwołamy wielką armię Duolingo, która przejmie tę grę. Zapraszam każdego z was do dołączenia do tej wielkiej armii. Każdy z was może to zrobić i wręcz każdy powinien, gdyż to zaprawdę ogromny zaszczyt. Zróbcie to poprzez użycie tego lub tego wyglądu, gdyż jest on zupełnie niezwykły i pomoże nam zdobyć wielką władzę. Zobaczcie tylko, że sam jeden już zacząłem zaprowadzać zmiany. I zobaczcie, co będzie, jak zbierze się wielka, potężna armia. Jak tylko ten film ujrzy światło dzienne, chcę już was widzieć w mojej wielkiej armii. Dołączajcie do niej jak najszybciej. Bądźcie tutaj każdego dnia i wprowadzajcie nowe, niezwykłe zmiany. Musimy się powiększać i coraz bardziej rosnąć w sile. Dlatego też musi dochodzić coraz więcej z was. Zapraszajcie wszystkich swoich przyjaciół, całą swoją rodzinę, wszystkie swoje zwierzęta domowe, wszystkich użytkowników mojej wspaniałej aplikacji, cały świat. Niech się tutaj zbierze i razem zaprowadzimy nową potęgę. Ja będę tutaj chodzić każdego dnia i umacniać swoją władzę, a także monitorować i nagrywać wasze postępy. Po to, aby już w sobotę nastąpiło najzupełniejsze przejęcie, ponieważ w sobotę o godzinie czternastej zacznie się nowy początek. Yo espero que vosotros tenéis los cabezas. Necesitáis que saber. El sábado próximo a las dos. Koniecznie o tym pamiętajcie. Najbliższa sobota, jedenastego maja o godzinie czternastej. Wtedy wszyscy się tutaj zbierzcie, a ja nagram o tym kolejny film. I wtedy już na zawsze Blockstar Planet stanie się Duo Star Planet. Wtedy nagramy sobie ten wspaniały film, przejmiemy grę oraz zrobimy ogromną imprezę na naszą cześć. Zapraszam was wszystkich, wszyscy dołączajcie. Czas na wielką rewolucję.
Za wszelki sprzeciw zapłacicie swoją głową.